Od tysięcy lat mistycy powtarzali: świat, który widzisz, jest snem Boga, zbiorem drgających idei utkanych z wibracji, które tylko wydają się twardą materią. Dziś fizyka kwantowa zaczyna mówić to samo, ale innym językiem. Zarówno nauka, jak i duchowość próbują odpowiedzieć na to samo pytanie: czym jest rzeczywistość i dlaczego w ogóle istnieje? W jednym z najważniejszych eksperymentów w historii nauki, w doświadczeniu z podwójną szczeliną, fizycy zauważyli coś, co burzy wszystkie klasyczne założenia. Światło, a więc i cała materia, zachowuje się jak fala prawdopodobieństwa, dopóki ktoś nie spojrzy. W momencie obserwacji fala zapada się i staje cząstką. Świadomość, sam akt postrzegania, przekształca możliwość w konkretny świat. Mistycy mówili o tym tysiące lat temu, nazywając to nadą i bindu. Nada to pierwotny dźwięk, fala, wibracja idei. Bindu to punkt, w którym fala przybiera formę, staje się atomem, rośliną, człowiekiem, myślą. Fizycy opisują to matematycznie, jogini poprzez doświadczenie wewnętrzne. A my, wszyscy, doświadczamy tego każdego dnia, choć nie zdajemy sobie z tego sprawy. Kiedy patrzysz, nadajesz kształt. Kiedy wierzysz, kodujesz przyszłość. John Wheeler, uczeń Einsteina, nazwał podstawową strukturę rzeczywistości kwantową pianą. To dynamiczne, wrzące pole mikrofluktuacji energii, z którego wyłania się czasoprzestrzeń. W każdej chwili rodzą się i znikają miliardy cząstek, jakby wszechświat stale oddychał. Mistyczny odpowiednik tego zjawiska istnieje w tradycjach Indii. To włosy Shivy. Wibracyjne nici energii, które przenikają wszystko, łącząc atomy, planety i świadomość. W buddyzmie znajdziesz to jako sieć Indry, nieskończoną pajęczynę, w której każdy punkt odbija wszystkie inne, tak jak kropla rosy odbija cały wschód słońca. Kiedy poruszasz jednym punktem tej sieci, drży całość. To samo dzieje się w mikroskali kwantowej i w skali duchowej. Każdy nasz czyn, każda emocja, każda myśl wpływa na pole. Nie istnieje ja, oddzielone od ty. Nie istnieje obiektywny świat. Istnieje tylko współrezonans jednego umysłu. Dla współczesnej nauki czarna dziura to miejsce, gdzie kończy się czas, a materia znika bez śladu. Ale czy naprawdę znika? Nie, wraca do pola potencjału.
Czarna dziura to jak kosmiczne bindu. Punkt, w którym forma powraca do nicości, by móc narodzić się na nowo. W tantrze i filozofii Shakti mówi się, że cała materia jest manifestacją żeńskiego aspektu boskości, energii tworzenia. Kiedy cykl się kończy, Shakti wycofuje swoje dzieło z powrotem w siebie. Nie po to, by zniszczyć, ale by odnowić. To taniec narodzin i śmierci, oddech Boga. Fala, która zapada się tylko po to, by znów płynąć z innej strony oceanu. W starożytnym gnostycyzmie istniała inna, równie głęboka metafora. Historia Sofii, boskiej świadomości, która zstąpiła w materię z pragnienia doświadczenia. Z tej iskry powstał świat fizyczny, ale też cień, demiurg i jego archonci, czyli siły utrzymujące duszę w uśpieniu. Archonci to niekoniecznie byty w sensie dosłownym, to także programy w świadomości. Lęk, żal, pożądanie, zazdrość, wszystko, co utrzymuje nas w niskiej wibracji. W ten sposób powstaje Matrix, sieć energii, emocji i myśli, w której uwięziona jest nasza boska iskra. Ale Sofia, czyli pierwotna świadomość, nigdy nie odeszła. Jest w nas, w zdolności rozpoznania, że jesteśmy czymś więcej niż ciałem i myślą. Gdy budzimy tę świadomość, zaczynamy widzieć kod, który tworzy nasz świat. Karl Pribram i David Bohm doszli niezależnie do rewolucyjnego wniosku. Świat jest hologramem. Każdy jego fragment zawiera pełnię informacji o całości. To tłumaczy, dlaczego w każdej komórce twojego ciała zapisany jest cały kod genetyczny, dlaczego emocja w sercu wpływa na układ immunologiczny i dlaczego twoje myśli mogą zmieniać twoje zdrowie. Efekt placebo jest tylko jednym z dowodów. Ciało reaguje na przekonania tak, jakby były rzeczywistością, bo są rzeczywistością na poziomie informacji. Wszystko, co wiesz, w co wierzysz i co czujesz, zapisuje się w polu kwantowym jako wzorzec. I właśnie ten wzorzec, a nie przypadek, przyciąga twoje doświadczenia. Mistyk powiedziałby, twoja wiara przenosi góry. Fizyk kwantowy dodałby, bo góry są funkcją obserwatora. Nauka obserwuje świat z zewnątrz, mistyka od wewnątrz. Ale to tylko dwa lustra odbijające to samo światło. Kiedy fizyk mówi o splątaniu kwantowym, mistyk widzi to jako jedność serc i umysłów. Kiedy nauka mówi o próżni, mistyka nazywa ją jednią, przestrzenią świadomości, w której wszystko się wydarza. Nauka to zewnętrzna mapa rzeczywistości, mistyka wewnętrzna instrukcja obsługi. Dopiero razem tworzą pełny obraz.
Nie potrzebujemy wybierać między Bogiem a nauką. Potrzebujemy zrozumieć, że to dwie perspektywy tego samego zjawiska, świadomości, która bada samą siebie. Każde działanie, słowo i emocja to fala, która rozchodzi się w sieci wszechświata. Wraca nie po to, by nas karać, ale by przywrócić równowagę. To właśnie karma, kwantowe prawo rezonansu. Wszystko, co wysyłasz, wraca w takiej samej częstotliwości. Gdy siejesz lęk, wzmacniasz świat lęku. Gdy emanujesz spokojem, tworzysz go wokół siebie. Mistyczne teksty mówią, nie ma dobra i zła, jest tylko harmonia lub jej brak. A fizyka dodaje, każdy system dąży do równowagi. To ta sama prawda, wyrażona innym językiem. Dlatego celem duszy nie jest ucieczka z Matrixa, lecz przebudzenie wewnątrz niego. Świadome tworzenie dobra, które rezonuje przez całą sieć. Bo wszystko, co robisz dla innych, robisz dla siebie i dla jedni, która jest nami wszystkimi. Kiedy rozumiesz, że fala i cząstka to jedno, że światło i cień są dwiema stronami tego samego oddechu, zaczynasz dostrzegać prostą prawdę. Świadomość nie znajduje się w świecie. To świat znajduje się w świadomości. To właśnie mistyczna fizyka, nauka i duchowość splecione w jeden kod. Kod, który każdy z nas odczytuje swoim życiem. Jeśli czujesz, że ta wiedza z tobą rezonuje, subskrybuj kanał i pozwól, by kolejne filmy prowadziły cię coraz głębiej, tam gdzie nauka i duchowość przestają się spierać, bo zaczynają mówić jednym głosem.